Dzień dobry, witamy ponownie. Tym razem z nami jest przedstawiciel Związku Szkółkarzy Polskich, pan Grzegorz Falkowski.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Ja witam Państwa serdecznie na stoisku Związku Szkółkarzy Polskich.
Dokładnie, to jest przecież organizacja, która jest pomysłodawcą, właścicielem, głównym inicjatorem tego wydarzenia, prawda?
Dokładnie. Wszystko to się zaczęło trzydzieści lat temu z inicjatywy kilku osób, które zauważyły potrzebę zjednoczenia sił w celu rozwoju branży szkółkarskiej. Stąd właśnie powstało stowarzyszenie i z roku na rok się rozwijało. Robiliśmy targi najpierw takie na odkrytym powietrzu, potem w halach i potem żeśmy ewoluowali do, do wystawy Zieleń to Życie w jej obecnym kształcie.
A co to znaczy zjednoczenie branży? Co to znaczy?
To oznacza wspólne działania na, na rzecz tak naprawdę poprawy funkcjonowania na rynku, w otoczeniu prawnym. Jako stowarzyszenie zajmujemy się między innymi lobbyingiem, ale też opiniowaniem aktów prawnych. Czyli jeśli ustawodawca krajowy, czy coraz częściej jednak europejski, wspólnotowy decyduje się na wprowadzenie określonych przepisów i określonych wymogów, my jako stowarzyszenie mamy możliwość wpływu, mamy możliwość wpłynięcia na to, w jakim kształcie będą dane przepisy i, i korzystamy z tego zarówno na gruncie krajowym, jak i europejskim poprzez European Nursery Stock Association, czyli takie stowarzyszenie zrzeszające europejskie, europejskie stowarzyszenia.
Ale to dlatego, że na początku twórcy narzucili sobie bardzo wysokie takie normy etyczne, normy zawodowe. Po co to wszystko było?
Normy zawodowe i normy etyczne przede wszystkim służyły temu, aby produkować materiał wysokiej jakości.
O, właśnie, dokładnie.
Po to, żeby pieniądze wydatkowane na rośliny zwracały się bardzo szybko. Jeśli sadzimy rośliny przy drogach, na osiedlach, czy nawet w ogrodach prywatnych, chcemy, żeby te rośliny spełniały swoje funkcje biologiczne. Nie tylko zależy nam na efekcie ozdobnym, który jest bardzo ważny, ale też zależy na tym, żeby produkowały tlen, żeby oczyszczały powietrze, żeby stanowiły siedlisko, żeby były, żeby była bioróżnorodność, siedlisko owadów, ptaków, prawda?
Tak.
Wszystko to po to, żeby nam się lepiej żyło, żebyśmy żyli w lepszych warunkach, żebyśmy łagodzili efekty, e, efekty zmiany klimatu.
Zmiany klimatu.
Dokładnie. E,
Czyli to jest, te standardy etyczne są związane z taką dbałością o środowisko.
I, i teraz, I teraz, jeśli posadzimy rośliny wysokiej jakości, która jest pięknie rozkrzewiona, która ma odpowiednie rozmiary, ona spełnia te swoje funkcje od razu po posadzeniu. Gdybyśmy sadzili rośliny Nie w pełni gotowe do tego, żeby je posadzić, niewyrośnięte czy w jakiś sposób chore, wówczas no, te pieniądze nie byłyby aż w takim stopniu efektywnie wydatkowane.
Ale czy to znaczy, że wasi członkowie są zobowiązani do przestrzegania jakichś norm, macie specjalne standardy, jest to jakoś kontrolowane? Jak to wygląda?
Tak, w dziewięćdziesiątym siódmym roku wydaliśmy, opracowaliśmy zalecenia jakościowe dla materiału szkółkarskiego. To jest taka publikacja, która opisuje w ogóle jakość, co to jest jakość, jakie są parametry jakościowe i ona powstała po to, żeby się łatwo komunikować, żeby zamawiający rośliny mogli w łatwy, prosty sposób komunikować się z producentami. Czyli, że jeśli producent, że jeśli zamawiający zamawia rośliny wysokiej jakości, to żeby mógł użyć odpowiednich określeń, odpowiednich terminów, kryteriów w zapytaniu ofertowym, żeby mógł je opisać, a producent mógł dostarczyć taki materiał, jakiego sobie zamawiający
Czyli taki spójny język,
Ale to jest
życzy.
tak?
przecież dokładnie, to jest znalezienie wspólnego języka pomiędzy, pomiędzy wykonawcami też.
Otóż to. Otóż to. W przypadku drzew takim kryterium jakościowym będzie średnica pnia, obwód pnia na wysokości stu centymetrów. I to jest kryterium bardzo ważne, od niego zależy cena. Jeśli mamy drzewo dziesięć dwanaście centymetrów, to jego cena będzie zupełnie inna niż cena drzewa, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery centymetry, bo takie drzewo jest większe, musi więcej rosnąć w szkółce, będzie więcej kosztowało, ale jednocześnie jeśli takie drzewo posadzimy w ogrodzie, to od razu ono też pełni te swoje funkcje biologiczne.
I jest też przewidywalne, prawda, że, że dany, dany
Dokładnie.
Powtarzalne, prawda?
Dokładnie.
szkółkarz może zagwarantować, że ta roślina będzie rosła z konkretnym pokrojem, kolorem ulistnienia.
Dokładnie. Otóż to, czyli tak zwane wyrównanie odmianowe, że dana odmiana jest czysta, czyli że tam nie ma jakichś innych wśród niej roślin, które, które no nie, są inną odmianą. Jeszcze kilka innych przykładów parametrów jakościowych to wielkość pojemnika, czyli możemy mieć pojemnik litrowy, pojemnik dwulitrowy. Zwykle im większy pojemnik, tym większa roślina. Liczba pędów w przypadku krzewów, w przypadku róż jest to bardzo ważne kryterium, bo jeśli kupujemy na, róże, możemy kupować z tak zwanym gołym korzeniem. Wówczas ten system korzeniowy powinien być dobrze wykształcony, ale część nadziemna powinna mieć przynajmniej trzy pędy. I to opisujemy właśnie w tych zaleceniach, że krzew róży kategorii A to musi mieć co najmniej trzy silne pędy wyrastające dosyć nisko, prawda, w tym w, w krzewie.
trzydzieści lat działalności związku, szkółek ile jest w tej chwili?
Szkółek mamy ponad sto dwadzieścia zrzeszonych, a, a członków mamy ponad dwieście dwadzieścia. E, bardzo często pada pytanie o korzyści.
No właśnie, co zyskuje szkółkarz?
To daje.
Tak, to oprócz tego, że oczywiście działamy na rzecz całej branży i mm, To organizujemy liczne szkolenia dla naszych członków. Czyli jeśli dwa lata temu wdrożyliśmy, czy weszło w życie nowe prawo dotyczące paszportowania roślin, które przerzuciło obowiązek wydawania paszportów z urzędu, z urzędu na producenta, było to bardzo trudne technicznie i tutaj wspólnie żeśmy we współpracy z Głównym Inspektoratem Ochrony Roślin i Nasiennictwa zorganizowali cykl takich szkoleń, które pozwoliły nam się przygotować całej branży do wdrożenia systemu. I to tego typu szkolenia organizujemy także przy okazji innych ważnych, istotnych problemów, które zgłaszają tak naprawdę nam szkółkarze. Jeśli jest jakiś palący problem, to, to, to jesteśmy w stanie im pomóc.
Czyli szkół, wsparcie, czasami też inspiracje,
Dokładnie.
Promocja, prawda?
zdobywanie kolejnych
Także.
Tak, promocja to jest też ogromny obszar, którym się zajmujemy.
umiejętności.
Obecnie związek pełni rolę takiej platformy kontaktu producentów
Dziękuję.
czy poszukujących roślin z producentami. Czyli wystarczy do nas wysłać maila, że danej odmiany berberysu. My jesteśmy w stanie w sekundę tego maila rozesłać do wszystkich związkowych szkółek i szkółki mogą swoje oferty wysyłać. Bardzo dużo takich ofert, z roku na rok coraz więcej takich zapytań ofertowych otrzymujemy. Klienci są bardzo zadowoleni, bo szybko są w stanie uzyskać informację, czy jest na rynku poszukiwana przez nich liczba roślin, w jakiej cenie są dostępne.
Nie ma, to można to w ramach związkowych szkółek skompletować takie
Takiej,
Dokładnie,
zamówienie, prawda?
takiej integracji środowiska.
dokładnie, ale, ale jak, jak gdyby te informacje szkółkarze od razu dostają na podstawie maili, które dostają już, od, od, już ze szkółek. Mamy liczne wydawnictwa sygnowane logo Związku Szkółkarzy Polskich, w których polecamy rośliny, ale mamy też internetowy katalog roślin.
To jest fajna rzecz.
Przydatne narzędzie, absolutnie.
To jest narzędzie, którego rozwój nie ma końca. Obecnie mamy w bazie opisanych i sfotografowanych ponad dziesięć tysięcy gatunków i odmian roślin i co ważne, obok opisów i obok zdjęć mamy listę szkółek związkowych, które oferują w sprzedaży daną roślinę.
Daną roślinę.
Wystarczy, że klient czy hobbysta, czy ktoś, kto szuka takiej rośliny, kliknie na nazwę szkółki, otwierają się dane teleadresowe i może wysłać zapytanie o, o cenę i o ofertę.
To wszystko na stronie Związku Szkółkarzy Polskich.
Ale też jest fantastyczne.
To jest strona w w w kropka m myślnik katalog roślin kropka p l. Na stronie związku też można znaleźć.
Tak, też jest fantastyczna możliwość wyszukiwania przez, przez narzędzie filtrowania konkretnych parametrów, środowiska, wymagań.
Tak, tak. Dokładnie. O, o, dokładnie tak. Tak. Wyszukiwarka jest kilkustopniowa, jest wyszukiwanie proste, gdzie się wpisuje nazwę odmiany i się pojawia opis, ale też Wyszukiwarka zaawansowana, tak jak Pani powiedziała, pozwala na podstawie zaznaczonych kryteriów dobrać roślinę do konkretnego celu. Czyli może to być...
I od razu miejsce, gdzie można ją nabyć.
Tak, tak jest.
No i konkurs nowości na wystawie. To jest też takie narzędzie
No tak.
To jest, to
promocyjne, bardzo fajne.
Ależ.
jest, to jest świetne narzędzie promocyjne, które służy upowszechnianiu nowych odmian roślin, ale też ich ocenie, bo na rynku pojawia się co roku bardzo dużo nowości i w ramach konkursu ocenia jury, co jest to grono ekspertów, którzy patrzą pod różnymi kątami na rośliny. Patrzą, czy one są odpowiednie do naszych warunków klimatycznych, czy nie zmarzną po pierwszej zimie.
Tak.
Patrzą, czy rośliny mogą być zastosowane tylko w ogrodach hobbystycznych, ale też czy mogą być, nie wiem, w zieleni osiedlowej, w zieleni miejskiej, czy się nadają. Oceniają pewien przełom, czy dana roślina faktycznie, dana odmiana faktycznie wnosi coś nowego.
Wnosi coś nowego.
Na przykład jeśli nie było danej, danego pokroju w danym gatunku, to, to, to wtedy jest to na pewno innowacja. I tutaj na, na konkursie roślin w tym roku złota medalistka Laurowiśnia Redia właśnie jest takim przełomem, bo jest to karłowa, wolno rosnąca roślina o kulistym pokroju. Ona się bardzo ładnie sama krzewi, nie wymaga cięcia i, i jury uznało, że właśnie to jest ten przełom, który warto, warto nagrodzić.
Tak, my o tych roślinach dzisiaj też będziemy mówić. Będziemy za chwilę Państwu pokazywać, bo z hali targowej przeniesiemy się za chwileczkę do naszego studia targowego. Tam będzie trochę fajnych rozmów, bardzo ciekawi. No i te rośliny, o których Grzegorz wspomniał, też będziemy tam prezentować. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo.